Hey bitch, hey bitch, hey bitch, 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 bitch. Hey bitch, show your face.
Siemaneczko, jestem PawcioGAMES, ze mną jest Zabijaka 2005.
Cześć.
A to jest pierwszy odcineczek, proszę ja Państwa, z czego? Z kalamburów oczywiście. Ten odcinek chyba widzicie z naszymi kamerkami. Także teraz machamy, pomachajmy widzom naszym.
Powinno być. Hejo.
No hejo, hejo. I Zabijaka właśnie Zabijaką nagrywam. Ten odcinek nie wiem, czy jest na stówę z kamerkami. Jak jest, no to jest, jak nie, to nie ma. No i Zabijaka rysuje. Co to może być? Co to może być?
Na pewno nie kartofel.
No a mi tak na początku przypominało kartofla.
<laughs>
To
Piłka też nie.
czapka.
Pisz dalej, pisz dalej. Czapka nie.
C.
Czapka nie, kochany. Cebula też nie.
C. C.
Cap też nie.
Czopek.
<laughs> Też nie.
To co?
A to nadal zgaduj.
O to może podpowiedź daję, bo ja zawsze podpowiedzi szmonem.
Chru.
Co?
Chru.
Chrupki?
Tia.
Kurde, ale chrupki! Ja pierdzielę. To jest coś związanego z bańkami i mydłem, co nie?
No to Mańka mi no Hawanna.
To są bańki, co nie?
Mhm.
A to jest mydło.
Mhm.
I musisz to tak połączyć, aby razem wyszło takie wyrażenie. To już łatwe będzie akurat.
Okej.
Nie, patrz, musisz połączyć dwa słowa, bańka, mydlana. No już ci powiedziałem.
Aha.
Nawet.
Napiszę w takim razie.
No co ty?
Kurde, napisałem.
Haha. Pisz szybko! No.
Dobra, co ja tutaj rysuję?
Ja rysuję.
Czemu?
Ty nie zgadniesz, co ja daję. Ty się zesrasz, to jest baba, co nie?
Mhm.
A ona wiesz, co tu ma?
Buty.
Nie, czekaj.
To jest baba, nie?
Boże, jaki ryj.
A co ona tu ma?
<laughs> Dziecko.
Co to jest?
Ja wolę.
Co to jest? To są jaja. Baba z jajami. Widzisz, ja ci mówię. No jeszcze nie napiszę. Weź kliknij, chcę rysować.
A gdzie to jest?
No tak masz. Musisz znaleźć.
Aha.
Znalazłeś?
Mhm.
Rygi, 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 ra. Pa. Dobra. To jest błękit. To jest błękit, co nie?
No.
A to jest krew.
A nie czerwień raczej? Ci się przydał.
No to jest krew, nie? A to jest błękit. To na dole jest błękit. A to na górze to jest krew. Musisz to tak połączyć, żeby wyszło.
No.
Jaka krew? Jaka? Jaka krew?
Dziękuję za bardzo dużą podpowiedź.
<laughs> Nie zgadnie. Jezu, źle napisał. Napisałeś krew, wy. Dwa wy napisałeś. Jaki typ? Jaki typ? Jaki typ?
Jej.
Rysuj. Ej, przyszedł jakiś typ.
<laughs>
Ja go wywalę. Ej, weź wyproś.
No to wywal.
Tam na dole masz wyproś, co nie? Takie okienko masz.
Mhm.
Weź wyproś, wyproś.
Dobra.
No dobra, dawaj.
<laughs> Narysuję coś fajnego. Zielone będą, dobrze?
Mhm.
Spróbuję to narysować ładnie. O.
Zielone. Czyli są to dwie rzeczy na przykład, tak?
Nie, jedna.
A, jedna, tak.
Czekaj, źle narysowałem, dobra. Pyk. Pyk. Pyk.
Nie, trójkąt to teraz nie jest.
Nie, nie, nie. Tu trochę tak. Tu takie rzeczy.
Jak to się nazywało? Chodzi o tą piłkę, ten.
Nie.
Amerykańską, ta.
Bielizna!
Marsz, marsz Betlejem, marsz Betlejem.
Niepotrzebnie to zrobiłem.
Czemu nie piszesz?
Bo ja nie wiem, co to może być.
Marsz, marsz, marsz Betlejem. Betlejem! Marsz Betlejem, marsz Betlejem, marsz Betlejem, marsz Betlejem. Ale jedno słowo! Masz tylko napisać. Marsz, kretynie. Marsz, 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 marsz. Ta, już się kurde plącze.
Kurde, jak to narysować?
Mów po ludzku. Normalnie.
Albo dobra, postaram się. Ja.
Ty i starasz się, tak?
Mhm.
Ta, już to kurde widzę.
Wątpię, czy zgadniesz.
Jak ty rysujesz, no to będzie zgadnę, ale dobra.
Dobra, tu pyk, pyk. Dobra, tutaj morda. <laughs> Wypierdź. <laughs> Wypraszamy ludzików.
Jezus.
Nie, nie Jezus. Nie, nie Jesus. Ani. <laughs> Ani. <coughs> Też nie.
Ty, no, na R, no Rafał.
No.
Rafał?
Nie. O. No właśnie. Nie pozwolę, żebyś
Roka szmata. Co to może być? Pytam Boryksona, gdzie on jest. Pytam Zombiaki, gdzie on jest.
w dupie.
Renata. Renaulta.
Renauta. <laughs> Ja pierdzielę.
Weź zamknij mordę.
<laughs> Wszystko na ry piszę.
<laughs>
Rzeka
Reszka.
Rzeszka, reszka, a reszka. A, to ja dopiero, to się nie rusza, nie? To jest w muzeum na przykład. Tak? Mówię dobrze? Muzeum może być? To tak stoi taka. Co to jest? Ta szkielet, sama jesteś szkielet, kuźwa. I tu mam na takim pomniku stoi.
Posąg, nie. Kurde. Tam szepczesz?
Napisałem ci, musisz dwie litery odgadnąć. Rzeź?
Ba.
Nie, bo pa. Ale jesteś mądry.
I tyczka. Żartuję, to nie tyczka.
Sama jesteś tyczka. Dalej. Nie. Ten odcinek może z kamerkami widzicie.
Co to jeszcze? No laska nie. Lizak też nie. Czekaj, może narysuję to w inny sposób. Ale zgaduj dalej.
Ludy.
Naprawdę. Znaczy, no też.
No kurde, kurde. Na jaką literę?
Ty.
Jak?
Ty.
A.
Trzon. No. Trzon.
Nie wiem.
Ta już na pewno zgadniesz.
No co to jest?
Ty.
Tabaluga, tabaluga.
Ja pierdzielę.
A, nie zaliczyło ci, bo brak sygnału od osoby, musisz ciągle coś byle co rysować.
Aha.
Wieloryb. Co to jest?
Haha, bo ci powiedziałem. I tak wygrywam.
<laughs> O ty kurde.
Ten odcinek będzie krótki, 15-minutowy będzie, także jeszcze z 7. Albo 5, nie wiem. Ma później trochę stoper włączyłem, nie wiem ile jest. Co to jest? A, już jest 12 minut. To jest ta baluga, to jest ta baluga, wielki smok.
Bardzo łatwe.
Kolor.
Tak, kolor.
Poduszka.
Pomaluję jeszcze trochę.
Ej, pamiętasz żeluś? Mordożeluś?
No, mordokleju.
<laughs> Mordożeluś. Żeluś. Skrzypce.
Ta skrzypce, no.
<laughs> No co to jest?
No coś.
Kopa. Skopa.
Nie?
No. Wcale, co nie?
No tym, co się maluje usta.
Jak cię na... A.
No. Szmink.
A. Co to jest? Może to być też takie duże. Tym się coś może otwierać, nie? I tu jest coś takiego, na przykład... Dałem ci podpowiedź. Przyciśnij.
Aha. <laughs>
Przyczyści. Przyciśnij. Mój Boże! Przyciśnij napis. Nie, dobrze napisałem. Przyciśnij.
Dobra. Wiedziałem wcześniej to napisać. Ale myślałem, że i to będzie.
No chyba nie. No chyba nie. Przycisk.
Wow, naprawdę. Gdzie?
Dobra, my myślimy, że to już na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę, daj miły komentarz, no i jeśli nie dałeś przycisku subskrybuj, zrób to natychmiast. Dzisiaj ze mną był Zabijaka 2005.
Dobra, rysuję, rysuję.
No także, także do następnego, trzymać się, no i cześć. Pożegnaj się i pomachaj w kamerkę.
Do widzenia.
Jeśli nas widać na kamerce, ale pewnie widać, także następnego trzymać się, no i cześć.
No.